Siemaneczko, z tej strony samp, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Minecraft na creativie. Znowu nikogo nie ma, ponieważ nagrywam filmik po filmiku. Od razu, tylko zdążyłem coś zbudować, nagrywam drugi filmik i nadal nikogo nie ma. Ale nieważne, zaczynamy. Zbudowałem tylko trzy domki. Taka wieżyczka, lodziarnia i taki sobie domek. A, i z ogródkiem oczywiście. Niestety jeszcze nic w środku nie ma w tych domkach, ale od środka tak to wygląda. O. Wow, wow, wow. Lodziarnia tak wygląda. Szkoda, że tutaj się villagerów nie da stawiać, to był villager byłby tutaj sprzedawcą. I tutaj co można sobie, wiecie, takie szklane tutaj można sobie brać, jakiego loda by się chciało. Dobrze. A to już jest taki zwykły, pusty domek z ogródkiem takim małym. Tak wiem, wszystkie domki są małe, ponieważ szybko je zrobiłem. Kolejny odcinek nagrywam, ponieważ jest już późno, jutro szkoła i muszę niedługo wyłączać. Więc tak na szybko to wszystko zrobiłem. A i jeszcze coś. Zostawcie łapkę w górę, jeśli wam się ta działka podoba. Jeszcze tutaj będę ją rozbudowywał, takie miasteczko małe. Jeśli wam się podoba, zostawcie lajka. I wtedy to już by było wszystko w dzisiejszym odcinku. Łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Siemaneczko.